Cześć, cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku z serii pod tytułem Żarty. Dziś niestety jestem sam, ale myślę, że żarty również będą dosyć ciekawe, fajne i śmieszne. Na początku zacznę o Chucku Norrisie, a później przejdę do następnych. W takim razie zaczynajmy. Chuck Norris potrafi słyszeć infradźwięki i ultradźwięki. Chuck Norris słyszy także światło. No to taki bardziej słuch. Przechodzimy do żartu z Jasiem. Żart numer dwa. Jaś jest na kolonii. Dostaje list, w którym rodzice napisali: oto twoje pięćdziesiąt złotych, o które poprosiłeś. P S. pięćdziesiąt złotych pisze się z jednym zerem, a nie z dwoma. Żart numer trzy. Gościowi chce się do toalety, więc w barze zostawia piwo z przyczepioną karteczką. Naplułem. Po chwili przychodzi z toalety i na karteczce jest dopisane: ja też. No, a teraz czas cofnąć się w okres dzieciństwa. Będzie to wierszyk ze smerfami, więc zaczynajmy. Za lasami, za górami jedzie pociąg ze smerfami, a w ostatnim wagoniku jedzie ważniak na nocniku. A, a, a. Skoro już cofliśmy się do dzieciństwa, zostańmy przy bajkach. Bajka o panterze. Pantera wysiada. Załapaliście? Pantera wysiada. Przejdźmy do drugiej bajki. Bajka o selerze. Mama pierze, a ja se leżę. Ha, ha, ha. Dosyć fajne nawet. To wiecie co? Może jeszcze jeden wierszyk. Za górami, za lasami żył Bin Laden z talibami. Aż pewnego dnia we wtorek, kiedy dobry miał humorek, na swym kompie wcisnął Enter i rozwalił World Trade Center. Ech, nie wiem, co o tym myślicie, piszcie w komentarzach. I teraz na zakończenie tego dniowego odcinka coś o blondynkach. Dlaczego blondynki myślą przed lustrem? Bo co dwie głowy to nie jedna. I to by był już ostatni żart. Pamiętajcie, jeżeli odcinek Wam się spodobał, lajkujcie, subujcie mój kanał. No i piszcie, czy nagrywać z kuzynką, czy nie. Myślę, że ona na swoim kanale też kiedyś coś wrzuci takiego, tego typu i może się u niej będę także pojawiać. Nie zapomnijcie także pisać w komentarzach, jakie żarty wyście by chcieli usłyszeć. Dawajcie swoje propozycje i te żarty, które mi się spodobają, będą na odcinku. Żegnam, do